I... Jest z nami ponad sto osób.
Jest z nami ponad sto osób. Dzień dobry, Patryk.
Dzień dobry, Hubert. Dziś, tak jak mówiliśmy w ostatnim odcinku, masujemy kręgosłup, czyli nierozłączna część masażu grzbietu. Po prostu najczęściej wykorzystywany schemat.
W masażu.
Zapraszamy na stronę, na Facebooka, na YouTube'a.
Skupcie się dzisiaj, na pewno Wam się to przyda, a my zapraszamy tuż po masażu.
Czołówkę, jedziemy. Witam ponownie, tak jak wspomnieliśmy, dzisiaj zajmujemy się masażem kręgosłupa. Nierozłączna część przy masażu grzbietu. My po prostu pokażemy Wam, jak wykonać ten masaż kręgosłupa, włączając to w trakcie masażu grzbietu. Masaż kręgosłupa jest to masaż wykonywany na mięśniu prostowniku grzbietu po jednej i po drugiej stronie kręgosłupa oraz sam kręgosłupie, dokładnie na wyrostkach kolczystych kręgosłupa, które będziemy mogli sobie wyczuć w trakcie masowania. Grzbiet plus kręgosłup także zaliczamy do masaży częściowych. Połączenie obu tych masaży nie powinno przekraczać około czterdziestu minut. Jak zauważyliście, na ręku mam coś dziwnego, niestety nie powinno się wykonywać masażu z takim czymś, ale ja dzisiaj tego nie mogę zdjąć. Także przepraszam, ale musicie się męczyć. My początkowo zabieramy się za grzbiecik, wykonujemy wszystkie ruchy, począwszy od głaskania, kończywszy na ugniataniu poprzecznym wzdłuż kręgosłupa, po bokach kręgosłupa, a później zabieramy się za kręgosłup. Także jedziemy.
Masaż grzbietu wykonany. Robiliśmy wszystkie chwyty, począwszy od głaskania, kończywszy na e, ugniataniu poprzecznym wzdłuż kręgosłupa. Czyli tak naprawdę przygotowaliśmy wszystkie mięśnie powierzchowne, które znajdują się tuż pod skórą. I teraz będziemy zabrali, zabierali się za mięsień, który jest głębiej, czyli za mięsień prostownik grzbietu. Cały schemat będzie polegał na głaskaniu, rozcieraniu, a także nowym chwycie wibracji. Wszystko będziemy robili na mięśniu prostowniku grzbietu po jednej i po drugiej stronie kręgosłupa oraz na kręgosłupie i będziemy poruszali się od ostatniego kręgu lędźwiowego do siódmego kręgu szyjnego, czyli to będzie nasz obszar masowany. Po waszej lewej stronie pojawia się właśnie schemat kręgosłupa. Jest to dziewięć chwytów. Oczywiście zaczynamy od głaskania, kończymy głaskaniem. W międzyczasie wibracja i rozcieranie. Niestety podczas tego masażu będziemy musieli zmieniać pozycję osoby masowanej, ponieważ do grzbietu wygląda on inaczej, do kręgosłupa troszkę inaczej. Jeżeli chodzi o grzbiet, to pamiętamy ręce odwiedzione, stawy łokciowe zgięte. Natomiast jeśli chodzi o kręgosłup, obie ręce ułożone wzdłuż tułowia. Głowa na boku bądź w otworze na twarz. Jako że mięsień prostownik grzbietu jest mięśniem e, położonym dużo głębiej niż inne mięśnie, będziemy wykonywali ruchy z tak zwanym obciążeniem, czyli będziemy pomagali sobie drugą ręką. I oczywiście zaczynamy sobie od głaskania podłużnego, od odcinka lędźwiowego do odcinka szyjnego. I raz po jednej stronie cała ręka z obciążeniem, powrót bez odrywania rąk i druga strona.
Raz jedna strona, raz druga strona. Prawa ręka masuje prawą stronę, lewa ręka masuje lewą stronę. Następnie mamy głaskanie grzebykowe i też wykonujemy to z obciążeniem. Raz strona prawa. Wędrujemy do odcinka szyjnego, powrót bez odrywania rąk i strona lewa. Głaskanie zakończone. Zaczynamy od, przechodzimy do rozcierań. Rozcieranie opuszkami palców dwa pięć. Zaczynamy od kręgosłupa lędźwiowego. Oczywiście obciążenie pomagamy drugą ręką i dociskamy. Jeśli chodzi o ucisk, ma być on na tyle intensywny, żeby było widać przekrwienie pod palcami, jednak na tyle lekki, żeby nie wywoływał bólu. Nie wywoływał bólu. Boże. Powrót do odrywania rąk i strona lewa. Oczywiście pamiętajcie, że my wykonujemy jedno, maksymalnie dwa powtórzenia. Wy, jeżeli będziecie chcieli, żeby ten masaż był skuteczny, musicie tych powtórzeń oczywiście wykonać więcej, nawet do osiemdziesięciu. Tak jak mówiliśmy w odcinkach wcześniejszych. Czwartym chwytem jest rozcieranie opuszkami palców miejsca między wyrostkami kolczystymi a mięśniem prostownikiem grzbietu. Czyli to będzie taki wyczuwalny, wyczuwalny dołek. Zaczynamy od kręgosłupa lędźwiowego. Prawa ręka masuje prawą stronę, lewa ręka masuje lewą stronę. I jedziemy po obu stronach jednocześnie. Obie ręce pracują synchronicznie. Powrót bez odrywania rąk.
Rozumiesz.
Następnym piątym chwytem jest rozcieranie grzebykowe, czyli te kostki nazywane nasadami dalszymi paliczków bliższych. Mięśnie prostownika grzbietu. Zaczynamy sobie od strony prawej. Oczywiście obciążenie i rozcieramy. Ruch rozcierania wykonujemy na zewnątrz, czyli na zewnątrz ciała pacjenta bądź w stronę palca piątego, jak to się mówi inaczej. Dochodzimy do ramienia, powrót do zrywania rąk, druga strona i rozcieranie. Wykonujemy tak zwaną spiralę.
Tak naprawdę zakończyliśmy teraz wszystkie głaskania, rozcierania dotyczące mięśnia prostownika grzbietu. Przechodzimy teraz do rozcierania samego kręgosłupa i będziemy robili to od wyrostka kolczystego kręgu siódmego, czyli to jest najbardziej wyczuwalny wyrostek kolczysty, jeżeli chodzi o odcinek szyjny, do kręgosłupa lędźwiowego, do piątego kręgu kręgosłupa lędźwiowego. I rozpoczynamy sobie od rozcierania kciukami. Tutaj tak naprawdę możemy zrobić to na dwa sposoby. Jeżeli nas ma-, jeżeli nasz masaż ma być masażem pobudzającym, będziemy wykonywali to od kręgosłupa lędźwiowego do odcinka szyjnego. Natomiast jeżeli nasz masaż ma być masażem rozluźniającym, będziemy wykonywali to od odcinka szyjnego w dół do kręgosłupa lędźwiowego. My oczywiście chcemy, żeby nasz masaż, żeby nas, nasz masaż był masażem rozluźniającym, także będziemy zaczynali sobie to od góry do dołu i w większości wypadków tak się to wykonuje. I poruszamy się po samych wyrostkach kolczystych, raz jedna ręka, raz druga. Rysujemy takie okręgi dookoła wyrostków kolczystych. Możemy to wykonywać stojąc z tyłu, a także stojąc za głową pacjenta. Nie omijamy, nie omijamy żadnego wyrostka kolczystego. Powoli, po kolei przesuwamy się po każdym od góry do dołu. Drugim rozcieraniem, jeśli chodzi o wyrostki kolczyste, mamy rozcieranie opuszkami palców dwa pięć po wyrostkach kolczystych. I tu też będziemy poruszali się od góry do dołu, żeby, nas masa-, żeby nasz masaż był masażem rozluźniającym i uspokajającym, wyciszającym. Jeszcze jakieś synonimy znacie? Wykonujemy to jedną ręką, w tym momencie bez obciążenia. I potem możemy zrobić to ręką drugą. Ok, skończyliśmy wszystkie rozcierania. Teraz tak naprawdę została nam wibracja labilna wzdłuż kręgosłupa. Będziemy to wykonywali od kręgosłupa lędźwiowego do odcinka szyjnego. Ręka ułożona cała leży na ciele osoby masowanej. Drugą ręką będziemy sobie obciążali to i teraz my musimy wykonywać ruchy takiego drżenia na boki. Najlepiej ręka wyprostowana w łokciu, druga ręka nam pomaga. Wdech i będziemy robić to na wydechu. Powrót bez odrywania rąk i powtórka.
Ok, po wibracji oczywiście kończymy to głaskaniem podłużnym wzdłuż kręgosłupa. I tak naprawdę kręgosłup jest zakończony. Teraz oczywiście, żeby zakończyć całość, czyli grzbiet i kręgosłup, ponieważ zawsze wykonuje się to razem, dokończamy nasz schemat grzbietu, czyli zaczynamy od oklepywań, następnie wstrząsania, głaskanie i na schemat zakończony. Mam nadzieję, że schemat kręgosłupa, który zaprezentowaliśmy, podobał Wam się, a także połączenie go z grzbietem. Wszystkie informacje, jak go wykonywać i jak go łączyć, żeby miało to sens, znajdziecie na naszej stronie.
Zapraszamy do wejścia na naszą stronę, na naszego Facebooka. Do zobaczenia za tydzień, kiedy Patryk... Kiedy co będziesz robił?
Sobą.
I zapraszamy za tydzień, kiedy Patryk wykona masaż karku.
Cześć.